Wielu twórców znajduje klucz do swojej twórczości podczas spacerów. Regularne spacerowanie na tyle szybkie, by przyspieszył puls, ale na tyle wolne, by móc się całkowicie odprężyć i zrelaksować, było ulubioną aktywnością wielu wybitnych osób. Czy znasz anegdotę o Beethovenie, który wyszedł kiedyś z domu na spacer i ogarnięty wewnętrzną audiacją został znaleziony wiele kilometrów od swojego domu? Beethoven bardzo rygorystycznie pielęgnował swojego postanowienia, by codziennie dawać sobie czas na inkubację pomysłów. Jego ulubioną metodą były właśnie samotne spacery po zalesionych okolicach Wiednia. Spacery odbywał codziennie po lunchu i dbał o to, by mieć przy sobie notatnik, w którym mógłby zapisywać melodie pojawiające się w jego głowie. Czy wiesz, że Steve Jobs, współzałożyciel firmy Apple, lubił organizować walking meetings? To takie zebrania ze swoimi współpracownikami, podczas których lubił omawiać najbardziej złożone problemy. To podczas tych zebrań spacerowych znajdował najbardziej genialne rozwiązania. Psychologowie Marily Oppezzo i Daniel Schwartz ze Stanford Graduate School of Education w dwa tysiące czternastym roku opublikowali artykuł pod tytułem Give Your Ideas Some Legs, co w swobodnym tłumaczeniu oznacza daj swoim pomysłom trochę nóg. Badacze przeprowadzili cztery dobrze kontrolowane eksperymenty, dając do wypełnienia testy twórczości osobom, które siedziały, a następnie tym samym osobom, gdy spacerowały. Okazało się, że osoby spacerując mają wiele więcej pomysłów, aż o osiemdziesiąt jeden procent niż wtedy, kiedy siedzą. Szczególnie dotyczyło to tak zwanego myślenia dywergencyjnego, czyli zdolności wymyślania wielu idei w odpowiedzi na jakiś otwarty problem. Co ciekawe, efekt ten utrzymywał się przez jakiś czas już po zakończeniu spaceru. Nadal pomysły w swobodny sposób przychodziły do głowy, nawet gdy ktoś już siedział przy biurku. Okazało się również, że najlepiej na naszą kreatywność działa spacerowanie na dworze. Wprawdzie spacerowanie po bieżni wewnątrz budynku też poprawia poziom naszej twórczości, ale w nieco mniejszym stopniu. Spacerowanie dotyczy całej ciebie, ciała i umysłu. Kreatywność to kwestia całej ciebie, ciała i umysłu.
Kreatywność rodzi się przecież w mózgu, a mózg też jest twoim ciałem. Dlaczego spacerowanie jest tak korzystne? Hmm. Po pierwsze, podczas spacerowania dotleniasz się, a przez to poprawia się twój nastrój, masz lepszy humor. W wielu eksperymentach naukowych udowodniono, że im lepszy humor, tym większa łatwość wymyślania dobrych pomysłów. Po drugie, spacerowanie uaktywnia twoją korę kojarzeniową. A ta kora to osiemdziesiąt procent całkowitej powierzchni kory mózgu. Gdy spacerujesz, to właśnie kora kojarzeniowa uaktywnia się i po prostu o wiele łatwiej ci się myśli. To przez to podczas tej spacerowej przerwy w pracy nabierasz nowej perspektywy patrzenia na stare sprawy.
Po trzecie, spacery i to, czego w ich trakcie doświadczysz, mogą przynieść Ci wrażenia, które staną się inspiracją. Ważne, by spacerować w swoim naturalnym tempie. Nie szybciej, ponieważ zbyt intensywny spacer zabiera Twoją mentalną energię. Wymaga po prostu więcej Twojej kontroli. Spacerowanie jest ruchem dostępnym dla Ciebie. Podaruj sobie regularne spacery. To nic nie kosztuje.